Witaj graczu, to jest Total Daily, a w nim będziemy mówili o tym, że jeżeli nie masz farta, to mamy coś specjalnego dla Ciebie oraz co można obejrzeć na TOTALbet T V. Zapraszam. Drogi graczu, jeżeli nie masz szczęścia w typowaniu, łap magiczną, czterolistną koniczynkę i typuj z fartem, czyli sprawdź naszą ofertę na mecze, gdzie w herbie jest koniczynka. Zapraszam. Jestem pewien, drogi graczu, że jest wiele powodów, dzięki którym możesz zarwać nockę.
That's what she said. <laughs>
I jeden, najważniejszy, możesz oglądać najlepszą koszykarską ligę na świecie, N B A, tylko w TOTALbet. U nas na stronie W W W dla zarejestrowanych klientów. Sprawdź, oceń i daj nam znać, czy się podobało. I pamiętaj, dzwonek, like, sub i widzimy się już jutro, gdzie oferta specjalna i kursy specjalne to będzie creme de la creme, tylko i wyłącznie dla Was. Zapraszam.